Akademia Sukcesora to najmłodsze dziecko partnerskich klubów biznesu. To nowy projekt, który będziemy wdrażać w nowym roku specjalnie dla naszych dzieci, dla naszej młodzieży, po to, żeby już teraz zacząć ich edukować w kwestii biznesu. Oprócz spotkań stacjonarnych będą również spotkania online'owe. Oprócz spotkań tych, które powiedziałem, będą również wyjazdy, czy to na ferie, czy to na wakacje, czy też po prostu w ramach integracji biznesowo-edukacyjnej. Drodzy przedsiębiorcy, drodzy rodzice, drodzy klubowicze, to specjalnie dla Was i dla Waszych potomków, czy też przyszłych sukcesorów chcemy, żeby już teraz ta sukcesja przeszła jak najpłynniej, jak najsprawniej, dlatego już w 2026 roku startujemy z tym projektem. Już dzisiaj możecie zapisywać swoje dzieci od 15 roku w górę i będziemy robić selekcję, będziemy sprawdzać w tym momencie, do jakich grup ich podobierać, tak żeby już teraz zaczęły te dzieci i ta młodzież spotykać się w odpowiednim gronie. Nie czekajcie, zapisujcie się już teraz. Mam nadzieję, że ten projekt okaże się sukcesem i będziecie zadowoleni wy ze swoich dzieci i dzieci z tego, że będą mogły wchodzić pomału w świat biznesu.